Łatwo zorientować się, że ciągle trwają wakacje, chociażby po repertuarze filmowym, bo na ekrany kin wchodzi kolejna biografia. Biografie dobrze się sprawdzają widocznie w kinach. Właśnie w dawnym sezonie ogórkowym, tak się kiedyś mówiło. Dzisiaj po prostu mówi się o tym jako o sezonie wakacyjnym, czyli generalnie w takim czasie, kiedy trochę trudniej jest ściągnąć widzów do kin. W każdym razie w Polsce. W Stanach Zjednoczonych od lat ten okres uważany jest za bardzo dobry okres dla kin. W Polsce w tych ciepłych miesiącach, kiedy spragnieni plaży, spragnieni gorąca, chcemy być jak najwięcej pod gołym niebem, kina jednak notują osłabienie frekwencji. Więc tych premier jest mniej i dystrybutorzy prezentują takie filmy, które mogą przyciągnąć określone grupy widzów, zwykle pomijane, zwykle lekceważone. I wielbiciele filmów biograficznych są właśnie jedną z takich największych grup dopieszczanych w trakcie wakacji. Na ekrany wszedł film pod tytułem Yuli, film o tancerzu, kubańskim tancerzu, baletmistrzu, który żyje, który występuje w tym filmie, więc można powiedzieć, że ten film jest niejako pomnikiem dla niego, tym bardziej, że jednym z kilku współproducentów tego obrazu jest firma kubańska, a więc to nie jest film zrobiony przeciwko Kubie, ale we współpracy z Kubą. To jest bardzo ważny element, jeśli będziemy za chwilę starali się zanalizować, czy film jest dobry, a jeżeli ma jakieś wady lub zalety, to z czego one wynikają. Może powiem na początek, że film jest średni, mocno średni, że winę ponosi przede wszystkim scenariusz, podejrzewam mocno konsultowany przez zainteresowanego, czyli Carlosa Acostę. Myślę, że nie tylko przez niego, od strony kubańskiej. No i reżyseria. Niestety reżyserką jest słaba reżyserka, dziewczyna z wykształcenia aktorka, nazywa się Icíar Bollaín, urodzona w Hiszpanii. No i cóż powiedzieć, ma chyba słabą osobowość. Absolutnie nie była partnerką w tym przedsięwzięciu dla tytułowego bohatera, czyli Yuli. Bo Yuli, proszę Państwa, to jest Carlos Acosta, tak go nazywał ojciec. To było takie przezwisko domowe. Więc nie Carlos, tylko Yuli.
No i Yuli był i jest tak dominujący i w życiu, i w tym filmie, że dziewczyna spełniająca rolę reżyserki nie miała tutaj wiele do gadania. I w związku z tym musiała się zgodzić na to, by scenariusz był ekstremalnie nieinteresujący, <laughs> jeśli weźmiemy pod uwagę, że dotyczy historii, dramatycznej historii tancerza kubańskiego, który był jest tak niesłychanie uzdolniony, że kiedy jego talent stał się znany światu, zaczął dostawać wspaniałe propozycje z wszystkich kontynentów i z Europy, ze Stanów Zjednoczonych, objeżdżać świat, dostawać rolę principal dancer, czyli pierwszego solisty, pierwszego tancerza w sławnych zespołach baletowych. No cóż można lepszego wymarzyć dla tancerza. W dodatku udało mu się wyjechać, nie musiał zrywać stosunków z Kubą na dłuższą metę i on bardzo przeżywał te rozstania z rodziną. No i ten film jest właśnie o tym. Ten film jest o tym, jak on przeżywa rozstania z rodziną. I że talent, który dostał od natury, od stworzyciela, ułóżcie sobie Państwo dalszy ciąg zdania według swoich upodobań, no to ten talent nie jest wiele wart. On oczywiście pozwala zarabiać, to fajnie, że tak mu wychodzi ładnie tańczenie, ale tak naprawdę w życiu liczy się rodzina, liczą się wspólne obiady, liczy się, żeby być na ulicy dzieciństwa i przez całe życie być na niej, znaczy spędzić życie w jednym miejscu, a nie przenosić się ciągle z miejsca na miejsce. No krótko mówiąc, żeby być zwyczajnym człowiekiem, pal diabli, czy się ma pieniądze, czy nie, ale po prostu być z bliskimi. Takie jest przesłanie mówione wielokrotnie przez głównego bohatera w tym filmie. I ja przeciwko temu przesłaniu oczywiście nic nie mam. To jest bardzo piękne i każdy z nas ma takie myśli, albo częściej, albo rzadziej mówi nawet takie słowa. Ale to nie jest ciekawe. To nie jest ciekawe jako temat filmu. Nie można z tego zrobić takiego momentu powracającego, który właściwie określa postać w 100% i doprowadza do finału, który też jest związany z tą myślą. Czyli wszystko to, co w tym filmie jest tak naprawdę dla nas interesujące, to znaczy te momenty, kiedy Yuli tańczy, a tańczy genialnie, bo on jest nie tylko doskonałym tancerzem, ale on jest też fantastycznym, nowoczesnym choreografem. W związku z tym on No po prostu oczy się śmieją, a gęba się otwiera, gdy patrzymy na fragmenty baletów, fragmenty układów tanecznych przez niego zrealizowane i z nim w roli głównej. A jednak on schodzi za kulisy i zaczyna znowu jęczeć, że do rodziny, do rodziny zjeść zupę z mamusią, zjeść zupę z siostrami, ach to byłoby dopiero wspaniale, bo furda to wszystko, ta publiczność, i ci, że stoją, że klaszczą, że owacje, fajnie, fajnie, ale zupę, zupę by zjeść z rodzicami w swoim, rozwiedzionymi zresztą, ale wyjątkowo dobrze po rozwodzie współpracującymi w dziedzinie opieki, przede wszystkim opieki nad Yuli i pomocą mu, żeby nie zmarnował talentu, bo on chce zmarnować talent przez cały film, od dzieciństwa. Kiedy jest małym chłopcem i widać już po nim, że jest utalentowany, to nie chce iść do szkoły baletowej. Dlaczego? Dlatego, że koledzy będą za nim wołali na podwórku ciota. Bo na Kubie, proszę Państwa, tak samo jak w Polsce i pewnie w wielu innych krajach, jak chłopak ma skłonności do tańca, jak ma piękne ruchy, jak ma harmonię w tych ruchach, to jest od razu posądzony o to, że jest homoseksualistą, ponieważ prawdziwy mężczyzna, jak wiadomo, ma ruchy szorstkie, twarde, kanciaste, nie ma w nich żadnej harmonii, generalnie nie umie tańczyć najlepiej, ewentualnie się tam na wesele nauczy czegoś, a potem zapomni. Generalnie, jeśli się mówi o facecie, że świetnie tańczy, to w oczach jego kolegów mężczyzn to żadna specjalna zaleta. No, kobiety już inaczej do tego podchodzą i doceniają takie umiejętności. No więc głupi ci chłopcy oczywiście na ulicy Hawańskiej, którzy krzyczą za nim ciota, za jakimś 7-8-letnim <laughs> chłopakiem czy 9-letnim. Fajnie, że rodzice docenili i ojciec, to jest ciekawe, że ojciec docenił jego talent i ojciec najbardziej dążył do tego, żeby on zrobił karierę, bo ojciec widział wyjątkowość w swoim ukochanym synu Yuli. Czego chciała matka? No matka chciała tego samego, czego on potem chciał. Żeby być razem, żeby jeść zupę na tej wspólnej ulicy, żeby razem z siostrami, z rodzicami przy jednym stole być i żeby się nic nie zmieniało, żeby się kochać, żeby się wspierać, żeby być jedną kochającą się rodziną. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. A jednak w tym filmie jest to irytujące. I jakby dwa żywioły ze sobą walczyły. Z jednej strony żywioł tańca, żywioł talentu tego chłopaka, a z drugiej strony marudność taka rodzinna.
No nie będę mówił, jak to ostatecznie przebiegała historia jego, obejrzyjcie Państwo na ekranie. Warto, ponieważ poza wszystkim Yuli, czyli nasz bohater, fantastycznie sprawdza się jako tancerz i nie powtarza znanych układów tanecznych, tylko tańczy w sposób nowoczesny, odkrywczy bardzo. Czasem zastanawiamy się, patrząc na niego, co jeszcze można wydobyć z ciała ludzkiego, jakie jeszcze możliwości ekspresji. Więc warto na pewno zobaczyć film Yuli, pomimo tych wszystkich moich zastrzeżeń, sprowadzających się do tego, że ten film jako dzieło filmowe nie jest ważny, nie jest znaczący, nie jest żadnym dobrym dokonaniem. Najwyżej jest przeciętny. No to tyle mogę dać punktów 5, 5 na 10, to naprawdę już tak hojnie potraktowałem z punktu widzenia roboty filmowej, ale powtarzam, bohater filmu wart jest refleksji, bo on także przypomina, czym tak naprawdę jest taniec, jest balet, czym nie dla nas widzów, ale dla nich tancerzy. Jest wyzwaniem i jest samotnością, ponieważ im się jest lepszym w tym zawodzie, tym rzeczywiście więcej dni trzeba spędzić poza domem, poza rodziną, poza krajem, poza strefą własnego języka. Więc często w gronie ludzi, których nie do końca rozumiemy lub w ogóle ich nie rozumiemy, bo mówią w jakimś obcym narzeczu. To jest samotność. To jest samotność wynajętych pokojów hotelowych i apartamentów przy dłuższych kontraktach. To jest codzienny trening, morderczy trening. To jest taki trening kilkugodzinny, gdzie nie ma, że boli głowa, nie ma, że dziś mnie łamie w kościach. <laughs> Nie. Tancerze mają co prawda wczesną emeryturę, taką przed 40, bo potem już właściwie jeśli i nic ich nie boli, to cud, ponieważ oni wymagają od swojego ciała dużo więcej niż my wymagamy od swoich ciał, ale nie dość tego, ciągle narażają to ciało na kontuzję, więc są poobijani, pokontuzjowani, ponaciągani, są ludźmi ciągłego bólu. My myślimy sobie, ale fajnie mają, tak pięknie tańczą, takie piękne ruchy. No i co to w ogóle za praca? Wyjdzie na kilka lub kilkanaście lub kilkadziesiąt minut, poskacze, każdy by chciał tak sobie poskakać, potańczyć i pójdzie do domu i o, cała praca. To jest, proszę Państwa, jeden z najcięższych zawodów artystycznych, jakie poznałem. Najcięższych fizycznie.
Ale też i psychicznie, bo to, co powiedziałem, ta ciągła samotność, to ciągłe oderwanie od bliskich, od rodziny powoduje, no, że trudno im zachować równowagę. Często są nadpobudliwi, często uciekają w różne wspomagacze, często nie są szczęśliwi. Nawet jeśli uda im się założyć rodziny czy związki, wielu tancerzy jest oczywiście homoseksualnych, wtedy to w jednych krajach są małżeństwa, w innych związki, ale one też są. Muszę Państwu powiedzieć, że jeździłem trochę z teatrami po świecie i między innymi z baletami również. Pamiętam niezwykłe występy Ewy Wycichowskiej, na przykład na festiwalu w Santander, gdy z Julio Boką tańczyła Scheherezadę. I pamiętam tego chłopaka Julio Bokę, to argentyński tancerz, który bardzo mi przypomina naszego bohatera, który też był bardzo młody wtedy, mówiono o nim, że wielki talent, że zawojuje świat. On potem ten talent rozwinął. Nie tak wiele lat minęło od tego czasu, już jest dawno na emeryturze po karierze, więc to jest jeszcze kariera motyla. Krótka, krótka, bolesna, samotna. Ile złych okoliczności tego pięknego, lekkiego tańca. Kiedyś podczas pobytu w Paryżu poznałem osobiście polskiego tancerza Gerarda Wilka, który w latach 60. tańczył nowoczesny taniec z Krystyną Mazurówną. No wtedy wszyscy byliśmy zachwyceni. Oni wprowadzali coś zupełnie nowego do tańca. Pojawiali się w telewizji, dlatego docierała ta nowoczesność nie tylko do małej grupki ludzi chodzących na premiery do Teatru Wielkiego w Warszawie, bo stamtąd byli, ale właściwie wszędzie, do całej Polski. I wszyscy się zachwycali, wszyscy mówili, ach, jacy oni szczęśliwi, jacy nowocześni. Potem zniknęli nam z oczu, bo wyjechali, wyemigrowali po 68 roku z Polski. No i potem poznałem Gerarda Wilka, który po wyjeździe z Polski był solistą w teatrze, w balecie XX wieku Maurice'a Béjarta. Potem był w Paryżu, poznał Nurejewa, sam wykładał w szkołach baletowych i był smutny. Pokazywał mi kluby, pokazywał mi nocny Paryż, prowadził mnie od klubu do klubu, żebym zobaczył, jak to wygląda. I miał smutek i czerń w oczach.
Niewiele lat później dowiedziałem się, że nie żyje. Ciągle myślę o tym, gdy widzę tancerzy na scenie i gdy widzę, jacy są zwinni, jak lekko pokonują trudności, jacy są piękni, jacy są harmonijni. Ciągle widzę tę ciemną smugę, która szła za Gerardem Wilkiem wtedy w Paryżu. I ciągle pamiętam o ich ocenie tej lekkości. O tym miał być ten film, film Yuli. I mógł być. Pamiętacie Państwo Czarnego Łabędzia? Filmy o tańcu mogą być niesłychanie ekspresyjne, mogą być niesłychanie mocne, można je pamiętać potem latami. Ale tak nie jest w wypadku filmu Yuli. Jest tylko on. Niesłychanie fantastyczny tancerz Carlos Acosta, dalej tańczący, dziś już tańczący na Kubie, bo tam wrócił. I jest z rodziną i jest z siostrami zupę w swoim domu, pewnie już nie na tej samej ulicy. Wtedy, kiedy on tańczy, możemy na chwilę otworzyć szeroko oczy, otworzyć szeroko uszy i zapomnieć o wszystkim. I nawet się nie martwić, że pewnie czuje się samotny.